Pojeździamy po zioło.
B?
Ja nie idę pierwszy, ja mam bombę.
A nie lepiej A?
Siema.
Welcome to Jamaica, everybody.
U.
Tu banana. Three.
Co?
Sorry.
Kurwa. Sorry, upiłem się, mogę nie, nie
Kurwa, plecy masz, plecy.
Dwóch z mida.
O chłopie, duże.
Ale na starcie bułę mi wyjebał. Co ja kurwa kupiłem?
Kto używa poziomicy, ten jest z zagranicy.
Mi...
Ja pierdolę.
Kurwa, kiela.
Na sajdzie kurwa.
Co za chuj.
Dwóch aparty.
Ale chuj. Jeszcze na biedaka?
Mhm.
Kurwa, ja już się zakupiłem.
Banana.
Pewnie widziałeś reklamę z Tesco.
Mid.
Też masz kilka lat.
A W P. Wychodzi Janka.
Uwaga.
Czysto.
Gdzie on tam? Kurwa. Na bananie.
Plant, plant.
Na bananie.
Ło. Poszedł na mida, poszedł na mida.
Nie.
Na mi... mi...
Jest w apart. W tym budynku.
No zgin ty kurwo! No on jest na pewno kurwa od mojej byłej, kurwa widać po tych kurwa kaprawych kurwa oczach.
Stigo, kurwa, ty, dwóch botów mają.
Bo oni się... No, oni oszukują, oni haksy mają.
Po tej rundzie im coś napiszę, kurwa. Po prostu nie wiem, żeby... A, tu. Dobra.
Stigo, ty jesteś pod wpływem, nie?
Mhm.
Tak, miłość do ciebie.
Tak.
A ja...
Ty.
Kurwa!
Gdzie poszli?
Do ciebie pewnie.
Aparty mam czyste.
Nie na... Dawajcie na B.
Nie wierzę w to.
Miałem mam W P, no.
Stigo już zaczyna.
Mówiłem, że im coś napiszę, gdzie... Przepraszam. Bo przepraszam, zachowałem się jak kurwa gówniarz.
Czyli standardowo.
Tak kurwa, tak kurwa moją babkę miałem.
Kurwa no. Za dużo ich.
Ale czym się ty martwisz? Byłeś lepszy jak Ben Johnson na ostatniej prostej. Bo on się wtedy wyjebał na mistrzostwach.
Lol, asystę mam.
Kurwa, mam takie lagi, że mi się inne bronie kupują, no.
Kurwa, Zeusa kupiłem. Dobra, jeszcze jedno podejście. Odejdź mi stąd! Zadźgam cię, kurwa.
Puść mnie do tyłu. Ty, ja tego typa nie zabiłem. Drugiego.
Patrz, Milos, Milos.
O kur...
Ten koleś jest odpalony.
Sorry, spanikowałem. Kurwa, z pleców, z dupy, z chuja.
Reportujcie go.
O, jak on się nazywał ten co nie?
Ten pierwszy. Ten pierwszy u nich jest odpalony.
Co wy robicie?
Nie, ten pierwszy jest odpalony.
Szybki wpierdol.
Ja mam przecież kurwa jako. A nie, no nie, nie mam na awkę, kurwa. Jak oni mają speedhacka, kurwa. <laughs> Ten na bank ma.
Plecy.
Sekund minut chyba.
E, Rusy mają speedhacka, a tak to chyba nie mają nic. Kurwa, na Inferno grałem w chuj razy. Jeszcze nie widziałem, żeby ktoś, kurwa, zdążył dobiec tak daleko, zanim wybiegniesz z respa.
Sorry. sześćdziesiąt H P mu zabrałam.
Wiesz, kochanie, że ja ci wszystko wybaczę normalnie. Po jakiejś butelki mi się tu walają. Kurwa, zaprosiłem wczoraj ziomka, miał mi pomóc, kurwa, w remoncie.
Stigo, kiedy twoi rodzice wracają?
Chuj się u mnie przespał, najebał się i ni chuja nic mi nie pomógł.
Kiedy twoi rodzice wracają?
Za trzy tygodnie.
O kurwa. Dożyjesz? Kurwa, zjebałem. Puść mnie na lewo.
Ha, ha, ha! Kurwa. Raz, dwa, trzy. No i chuj.
pięćdziesiąt minus poszedł w tunel.
Dobra. Weźcie pijankę.
Kurwa, no nie wiem, no od czego mam te lagi.
To ja, ja jestem pijany i mam czkawkę co chwilę. To pewnie przeze mnie. Dziękuję bardzo, kochanie.
Nie ma problemu.
Ja chcę znaleźć żonę, która gra normalnie w gry, no ja pierdolę. Przecież to, to jest ewenement, chłopie, kurwa, światowy.
O jest. Sorry. Idzie dwóch.
What the fuck is happening in here?
Pestka mi się skończyła. Donia jeszcze jeden.
Kurwa, strzeliłbym swojego w plecy.
Ja mam dziewięć H P. Jest chyba na bananie.
Mhm.
Jesteś ty kurwią.
Kurwa.
Przez mojego flesza, sorry.
Chuj zajebie tego. Chuj cię spali normalnie za to, wiesz, za to, to, to będzie kara taka na ciebie, spadnie taki wielki chuj boży i cię spali.
Stigo, kurwa.
Dostał granata.
Po, po prostu mnie kurwa nie słuchajcie dzisiaj.
Chodź tu, bo ja mam dziewięć H P.
Tak, zabiłeś mnie. A teraz chodź tu, tak? Nie ma sensu. Czy ona mi nie pozwala?
Mit.
Kurwa. Zjebaliśmy.
No troszkę.
Wygraliśmy tylko jedną rundę?
Na osiem tak.
O kurwa. Tak być kurwa nie może. I teraz osiem do przodu.
Skibo, odpalaj haks.
No już odpalam.
I zaraz będzie
No ten ma speed hack.
Ja też mam. Zeskanowałem smoka.
osiemdziesiąt sześć.
Chodź, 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 chodź w drugą stronę, Dona. Tam u góry.
Kur.
A mnie kurwa komary pogryzły.
A ja miałam dzisiaj gastroskopię. I umieram.
U, współczuję.
Ja sobie też.
Dlaczego? Co się stało? Dlaczego ja, ja żadny nie biję, żeby nie było. Kurwa, nie ten przycisk.
Do mnie to mówisz, nie do...
Czupakabra z drugiej strony wyjdzie na A.
Kur... Wiem, no.
Ja.
Użerasz banana?
Mhm.
Kurwy.
Mid. C T.
City?
Kurwa, no nie, od, odpalony jest jak nic.
Będzie kurwa.
Banan.
Dwóch jest na bananie.
Dobra, uciekaj. Ty kurwa. On mnie kurwa swędzi.
To się kurwa poda. Nie każdy musi wiedzieć o twoich problemach, kurwa.
Kurwa, keblara nie zapiłem, kurwa.
Plecy, plecy, plecy.
Ej. Lol.
Jeszcze jeden plecy.
O. W sumie będzie ich dwóch.
Wjeżdżaj.
Gdzie ten drugi?
Bier bombę i zapierdalaj na B.
Uważaj na city. Na city.
City.
Ups.
On czeka. Dobra, uciekaj.
Już
A teraz spierdalaj.
Chce ktoś coś, czy kasę macie?
Ja bym chciał być to chyba dzisiaj zły.
<laughs>
Kurwa.
Ty się połóż.
No i widzisz.
Nie, nie, nie gra, nie gra, bo przerypiemy.
A jeszcze mnie przez ciebie żona zjebała, no.
Przeze mnie?
Nie wierzę. U typa. sześćdziesiąt dziewięć minus.
Gdzieś tu jest komin. Kurwa, no jak, no nie ruszałem się nawet.
Łeb ty kurwo.
W smoku siedzi gdzieś tam.
Łeb ty kurwo. No i ja dostałem, a nie w łeb.
Chuj. Dobra, raszujemy.
Stigo, dropnij coś.
Ha?
Dropnij.
Czekaj, bo pisałem.
Tak.
Leci jeden.
Na górze.
Kurwa, banan.
Kurwa, bana na nie.
Te kurwa pociski tak tu dziwnie lecą, koleś miał broń w dół, kurwa, wtrafił ci w łeb.
Trzeba banana leży.
Kurwa.
Kurwa, sześćdziesiąt trzy dostał.
Nie chcę nic mówić, ale czaiłeś się kurwa jak dzika kuna w agreście.
Hmm?
A ja będę tutaj za kurnikiem sobie siedzieć. Tą rundę, dobrze?
Nie.
Tak.
Daj mi pakę. Nie zniesie jajka.
Okej, tylko chcę zobaczyć, czy mnie znajdą.
Kurwa, no niemożliwy jest.
Mhm. sześćdziesiąt.
Ja siedzieć za kurnikiem.
Ja pierdolę! Kurwa, dwadzieścia H P mu zostało. Ała, zostawiłam.
Spokój się. So relax. Take it easy. Everything is possible now. Idę na B.
Ja idę, raszuję mida.
O ty. Lubię, jak tak świntuszysz.
Stigo, kurwa, nie pij już więcej.
Chłopie, kurwa, co ja wypiłem pół litra. Mam dobry humor dzisiaj, bardzo dobry.
Widziałeś to z tego? Jeden koleś dwie banie.
To jeszcze ty kurwa... Jeszcze ty kurwa sprzedajesz banie, a nie ja.
No chuj z tą moją, a kurwa, widziałeś te dwie banie jednym pociskiem wyjebał?
Cofnij się, cofnij się. Kurwa, od razu peda.
O kurwa.
No, no gramy jak pizdy, ta mapa jest, ta mapa jest zakazana.
Tak.
Tak jest.
Ja teraz odpalam papierosa i zobaczcie, co się będzie działo.
Odpalmy Dusta.
Tylko pytanie, mentol czy zwykły kurwa?
Druga zakazana ma- mapa.
Dusty z Mistrzostw Świata, ja tam kurwa normalnie robię rzeź. Znaczy występuję jako ta świnia, co zarzynają cały czas. Zaśnie ten guzik hazi, nie?
Co?
Czy widzicie to? Fajnie, dobrze.
Oła!
No i fajnie.
Cheater, kurwa, ty. Ty, Dona, widziałaś to? Nie grajcie, nie grajcie, stójcie. Stójcie w miejscu, koleś ma speedhacka. Nie, nie róbcie nic. To nie ma sensu. No. Przepraszam.
Który? Ten pierwszy czy drugi?
Pierwszy.
Ten Filton ostatni też.
O chłopie, nie dobiegliśmy do połowy, a on już wyskoczył kurwa z kościoła.
Przecież pojawił się z ruin.
Wszyscy, wszystkich ze...
Ale czemu ty płaczesz? Śpi. Nie drę. Uspokój się, nie drę. Śpi.
I wyszedł. No to comeback robimy.
Ja stoję w miejscu, ja, nie, ja się nie ruszam.
Nie, on wróci. On, jak mają speedhacka, to oni wychodzą i wchodzą co rundę.
Jest. No.
Nożem kurwa zajebałem, strasznie go zajebałem. Nie no, ja, ja se ściągnę tą powtórkę i centralnie Izakowi ją podeślę kurwa na ten.
No.
Chuju, reportowałem. Reportowałem was.
Ja wszystkich.
Ale ja nic nie mówię. Cicho siedzę. Dziewczyno, weź ty się ogarnij.
To kupmy po smoku i osmokujmy się tu.
Dobra.
Dobra.
Dookoła każdy rzuca. Tylko odczekajmy trochę, niech przyjdą.
Dobra, wiem.
Smoke. Throwing flashbang. Smoke. Throwing smoke. Laying down smoke. Grenade.
Wyciszyłem, dziewczyno, kurwa. Ty, ja nie wiem, ty jebie cię, kurwa, weź śpi.
Throwing fire.
Już idą po nas.
Smoki się skończyły.
Grenade out.
Jeden.
Jeden po lewej.
Ej, kury.
Co ta kura robi?
Ej, one się parzą.
Chyba tak.
Tylko czemu ta dolna posuła beton, a tamta nic?
Dobrze, że nagrywałem.
O mnie kurwa zaszczyt... O, o kurwa.